Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wiadomo, że każdego roku na naszych drogach jest coraz więcej samochodów, a zatem liczba wypadków drogowych rośnie. Aby uchronić się przed pytaniami w razie wypadku, a także w rozwiązywaniu sporów z przedstawicielami władz w sprawie naruszenia przepisów ruchu drogowego, wielu kierowców woli zainstalować w swoim samochodzie rejestrator z antyradarem. Postaramy się dziś powiedzieć, który z nich jest lepszy. Kamery tego typu są w stanie nie tylko rejestrować ruch samochodu, ale także wszystko, co dzieje się na drodze. Zgoda, gdy ma się w rękach wideo dowód niewinności, problemy znikają same. I tutaj antyradar pozwala kierowcy określić, gdzie ukryli się dzielni przedstawiciele porządku, w nadziei na zidentyfikowanie kolejnego przestępcy i, oczywiście, uniknięcie kary, w odpowiednim miejscu zrzucając ograniczenie prędkości. 2 w 1, wygodna formuła. Zanim rozważymy ocenę najpopularniejszych urządzeń śledzących, zrozummy niektóre cechy tych urządzeń. Gromadzenie masy urządzeń pomocników w obszarze przedniej szyby nie jest zbyt wygodne, ponieważ może odwracać uwagę kierowcy od prowadzenia pojazdu. Z tego powodu wielu producentów łączy rejestrator DVR i antyradar w jednym urządzeniu, które ma dość rozbudowaną funkcjonalność, w tym prowadzenie wideorejestracji ruchu samochodu, co pozwala kierowcy kontrolować sytuację na drodze, nawet przy dużej prędkości. Filmowanie w ciemności, antyradar, wykrywacz radarów, pozwala zidentyfikować takie systemy śledzenia, jak Strelka i Avtodoria. Jednak konieczne jest częste aktualizowanie bazy danych w celu uzyskania wiarygodnych danych, możliwość korzystania z urządzeń w trybie miejskim i autostradowym. Urządzenie może być wyposażone w funkcję śledzenia kierunku i prędkości pojazdu. Wideorejestrator i antyradar, jako jedna jednostka, są wyposażone w czułą antenę, dzięki której policyjne systemy nadzoru mogą być wykrywane w znacznej odległości od samochodu. Zapewniają to moduły GPS i system GLONASS. Wybór bezpiecznej jazdy. Staraliśmy się sporządzić ranking najpopularniejszych naszym zdaniem urządzeń asystentów, z powodzeniem łączących w sobie antyradar i wideorejestrator. Który z nich jest lepszy, aby ocenić, oczywiście, ty, drogi czytelniku. Tak więc, ocena modeli. Zacznijmy od przeglądu urządzenia Tetra P400 Playme. Przybliżony koszt tego modelu wynosi 14 000 rubli i warto wziąć pod uwagę wysoką klasę i dokładność urządzenia. Urządzenie z powodzeniem łączy w sobie rejestrator wideo i antyradar.
wykrywacz radarów, a także może pochwalić się następującymi funkcjami. Informator z modułem GPS w tandemie z potężną anteną bezbłędnie określa lokalizację policyjnych zasadzek z definicją wszelkiego rodzaju systemów śledzenia, w tym inne mult, ograniczników prędkości i innych przeszkód. Kierowca ma możliwość wyboru niezbędnej prędkości samochodu na czas, będąc w strefie kontroli policji drogowej. Na ekranie monitora można oglądać wideo w rozdzielczości 1920-1080p w jakości Full HD, prędkość nagrywania wideo 30 fps. Na ekranie wyświetlany jest sygnał radaru znajdującego się przed urządzeniem, co pozwala na podjęcie niezbędnych działań i ustawienia sterowania. Są wyświetlane w menu, prostym i przyjaznym dla użytkownika. Zaszczytne drugie miejsce. Następnie nasza ocena kontynuuje przegląd modelu, który słusznie zasługuje na srebro. Poznaj niezawodny antyradar i wysokiej jakości rejestrator wideo 2 w 1, model Wisant ST735. Prawdę mówiąc, kiedy ustalaliśmy lokalizację modeli urządzeń, tworzyliśmy naszą ocenę i zastanawialiśmy się, które urządzenie jest lepsze. Pojawiła się myśl, że ST735 może prowadzić w pierwszej trójce. I nie bez powodu. Urządzenie to tak dokładnie namierza zasadzki wroga na drodze, że żadna sieć maskująca nie jest w stanie ukryć się przed jego bystrym okiem gwizdków i pałek. Jest w stanie bezbłędnie zidentyfikować każdy system śledzenia, w tym osławioną strelkę, z której tak dumni są stróże porządku. Dlaczego ten wideorejestrator i antyradar zajął dopiero dwa miejsce? Powodem tego było irytujące powiadomienie dźwiękowe, które zaczyna irytująco pikać podczas identyfikacji drogowej zasadzki, zwiększając moc sygnału, w tym nawet po tym, jak niebezpieczeństwo jest daleko w tyle. Tylko głuchy kierowca może pozostać na to obojętny. Tak więc, jeśli zastanawiasz się, które urządzenie jest lepsze, to oczywiście Wisant zasługuje na największą uwagę. Trzeci nie jest zbyteczny. Naszą ocenę będzie kontynuował zaszczytny brązowy medalista, model Neonline X-Cop 9700, który jest zarówno rejestratorem wideo, jak i potężnym antyradarem, połączonym w jeden kompleks. Urządzenie działa bez potrzeby długich ustawień i może być gotowe do pełnoprawnej pracy natychmiast po włączeniu. Urządzenie jest wyposażone w szeroki ekran dotykowy, dzięki czemu kierowca może bardzo wygodnie ustawiać różne polecenia, przewijać menu i po prostu oglądać wideo. Na szczególną uwagę zasługuje czujnik obiektywu kamery, który, nawiasem mówiąc, jest konstrukcją optyczną składającą się z 6 soczewek, co zapewnia niemal doskonały obraz. Jakość obrazu to 1920-1080p i częstotliwość 30 fps. Full HD. Wysokiej klasy czujnik Exmor firmy Sony zapewnia stabilny i wyraźny obraz nawet przy dużych prędkościach. Nawiasem mówiąc, Exmor jest uważany za jeden z najlepszych w szybkim nagrywaniu wideo. Nie bez powodu światowej sławy firma DJI, twórca profesjonalnych dronów, wykorzystuje tę właśnie technologię. Urządzenie to jest odporne na wszystkie rodzaje radarów policyjnych, a rejestrator wideo i antyradar X-COP 9700 można kupić za 19 000 rubli. Podsumowując, nie można jednoznacznie określić, które urządzenie asystent jest lepsze, ponieważ każde z nich ma szereg zalet i wad, ale można śmiało powiedzieć, że należy wybrać dokładnie te modele, które sprawdziły się i są popularne wśród krajowych kierowców. Nie ma wątpliwości, że koreańscy deweloperzy i kanadyjscy producenci są uznanymi liderami w tej niszy elektroniki samochodowej. Jednak biorąc pod uwagę specyfikę krajowych dróg i nieprzewidywalne sytuacje na drodze, lepiej zwrócić uwagę na produkty rosyjskich rzemieślników. Wśród krajowych rozwiązań można wyróżnić detektory firm Neonline, Streetstorm i Playme, które poruszyliśmy w dzisiejszym przeglądzie. A WordPress komentar Hello World.